Panowie nie odpowiadają konkretnie. trzydziestego września kończy się pomoc dla Ukraińców. I co? To już jest za chwilę.
Ja jestem, ja jestem przekonany, że akurat rząd premiera Donalda Tuska, jeśli będzie Nawrocki blokował tak, jak to robi, to będzie wiedziało, będzie wiedział, co zrobić, żeby faktycznie pomóc, bo to jest w naszym interesie. W interesie naszego, bez, w interesie naszego
No dobrze, ale co zrobić? To co zrobić?
Będziemy, będziemy pomagali tak, żeby Ukraińców nie pozostawić z tym problemem, z których zostawił im prezydent.
bezpieczeństwa. Znajdziemy pomysł. Znajdziemy pomysł, żeby
Ale jak, panie marszałku?
Prezydent, damy radę, niech pani mi wierzy, że damy radę.
daliśmy radę, to damy radę.
No ale państwo opowiadają, damy, damy radę. Ja bym chciała wiedzieć konkretnie, co zrobić ze Starlinkami.
Wie pani, no jesteśmy w nowej sytuacji, gdzie pan Nawrocki wstaje i codziennie coś wetuje, no więc trzeba znaleźć sposób i znajdziemy ten sposób, jak to zrobić, żeby faktycznie nie pytać go w każdej sprawie.
A może trzeba, może trzeba działać przy pomocy rozporządzeń, skoro nie można przy pomocy ustaw.
Na przykład.
Wiele rzeczy można zrobić takimi metodami, które nie wymagają prezydenckiego podpisu, wiedząc, że się narobimy i ten prezydencki podpis będzie wielkim ryzykiem. Więc niech pan prezydent dalej się buja w swoim fotelu i uważa, że będzie mógł wetować ustawy, a może się okazać, że sobie bez tego doskonale poradzimy.
Jak?
No chociażby tak, jak pani powiedziała, rozporządzenia są jakimś pomysłem. Zresztą przecież z panem Andrzejem Dudą też była współpraca trudna, ale udało się rządzić przez te kilka lat.
Wszystkiego. A być może pani redaktor, już tak powiem trochę z uśmiechem, a może pan prezydent słucha dzisiaj i ogląda nasz program, po co go uprzedzać? Lepiej niech będzie w nieświadomości albo w radości, że będzie mógł się...
Ja mam nadzieję, że